Witajcie moi kochani bardzo serdecznie. Mamy prawdziwą, białą, mroźną zimę. Wydawałoby się, że ogród w tym momencie śpi, ale od czasu do czasu, a nawet powiedziałabym dosyć często, w takiej sytuacji, kiedy mamy dużą ilość śniegu, kiedy mamy duży mróz, również musimy zadbać o nasze rośliny. Szczególnie mam tutaj na myśli hortensje ogrodowe i bukietowe. Co zrobić, żeby nasze hortensje nie ucierpiały za bardzo podczas intensywnych, mocnych mrozów, a także co zrobić, żeby śnieg, który teraz jest bardzo ciężki, ich nie uszkodził. Zaczynamy od hortensji bukietowych. Ja już y, sporą ilość tych hortensji przycięłam, dlatego że one mają gigantyczne kwiaty. Zobaczcie, co się z nimi dzieje. Teraz mamy śnieg. Od jutra ma padać, zacząć padać y, deszcz, więc te ogromne kwiaty się łamią. Pisaliście mi, pokazywaliście również, że hortensje bukietowe Wam się po prostu rozszczepiły i połamały. Więc teraz jest dobry czas na to, żeby usunąć ich kwiaty. Same kwiatostany, ponieważ takie cięcie właściwe będę przeprowadzać dopiero pod koniec lutego. Zobaczcie, to jest hortensja Limelight i ona już zaczęła się rozkładać na boki. Spójrzcie, te wielkie kwiatostany. Naprawdę ten śnieg potrafi zrobić y, ogromne y, szkody. Kiedy te kwiatostany sobie obetnę, ta hortensja zostanie podwiązana taśmą, żeby do wiosny jeszcze bardziej mi się nie rozkładała. Więc tak warto zadbać o hortensje bukietowe. Wiadomo, że najbardziej na mróz narażone są hortensje ogrodowe. I mimo iż ja raczej zostawiam hortensje ogrodowe, te starsze okazy bez jakiegoś szczególnego okrycia, to u nas były mrozy do minus piętnastu, a nawet siedemnastu stopni. Więc idealnie sprawdza się w tym momencie karton. Zobaczcie, tu mamy hortensję ogrodową. W środku zabezpieczyłam ją stroiszem, natomiast z zewnątrz przykryłam kartonem, obwiązałam taśmami i w takim stanie moja hortensja spokojnie może zostać do wiosny. Śnieg ją troszeczkę tutaj obsypał, więc korzenie również są zabezpieczone. Zobaczcie, tutaj mam te hortensje niebieskie ogrodowe. Użyłam tutaj starych prześcieradeł, również fajnie zdają egzamin, czy to koce, czy cokolwiek. Też hortensje ogrodowe duże warto obwiązywać, mocno ścisnąć taśmami. Okryłam je, tak jak powiedziałam, jakąś starą pościelą. Śnieżek fajnie zabezpieczył górę i żeby nam się też nie rozłaziły, musimy je tak fajnie przytulić. W środku są trawy miskanta. Co prawda ja nie jestem zbytnią zwolenniczką agrowłókniny, ale te mrozy, które mamy w ostatnich dniach, spowodowały, że te dwie hortensje rosną na przeciągu. Jeżeli będzie wiatr, również mógłby mi je uszkodzić. I tutaj użyłam też agrowłókniny, też solidnie je obwiązałam. W środku wrzuciłam liście, które jesienią zebrałam w ogrodzie. I myślę, że również te hortensje fajnie mi przetrwają. Są to co prawda hortensje, które kwitną na pędach tegorocznych i zeszłorocznych, więc nawet jeżeli przemarzną delikatnie, wiosną je przytnę i powinno być wszystko ok. Jeżeli zabezpieczacie rośliny agrowłókniną, nie róbcie tego zbyt szczelnie, ponieważ agrowłóknina powoduje, że nasza roślina ma taki już szczególny mikroklimat. Nawet agrowłóknina zimowa sprawia, że roślinie jest dosyć ciepło. I kiedy temperatura zacznie rosnąć w okolicach marca, kwietnia, wtedy naszym hortensjom może być za ciepło. I gdy odkryjecie je na przykład w maju, a przyjdzie przymrozek, wtedy na sto procent hortensja nam przemarznie. Jeżeli pobieraliście sadzonki hortensji ogrodowych i macie je w doniczkach, przetrzymujecie je w garażu czy też w jakiejś szklarni, a jest duży mróz, warto te hortensje przenieść do domu i trzymać w takim w miarę chłodnym pomieszczeniu, a potem z powrotem można je oczywiście przenieść do garażu, gdy te przymrozki, gdy te mrozy ustąpią.
Ja przechowuję hortensje w piwnicy w temperaturze około dziesięć stopni. Podlewam je nie częściej niż co dwa tygodnie. Zrażajcie się tym, jeżeli Wasze pobrane pędy w tym momencie mają brązowy kolor lub odnosicie wrażenie, że one całkiem uschły, ponieważ na wiosnę od podstawy hortensje powinny wybijać piękne, zielone pędy. Oczywiście pod warunkiem, że się przyjęły i nie przemarzły. Ja pobierałam sadzonki moich hortensji w sierpniu i jak możecie zobaczyć, wszystkie pięknie się ukorzeniły. To jest super sposób na rozmnażanie hortensji ogrodowych.
Zrobiło się już praktycznie ciemno, ale jeszcze powiem Wam o hortensji krzewiastej Anabelle. Tą hortensją w ogóle się nie przejmujemy. Nawet jeżeli nam się połamią pędy, nic się nie dzieje, ponieważ ta hortensja będzie przycinana na wiosnę praktycznie do samej ziemi. Więc Anabelka nie sprawia nam żadnych kłopotów, jeśli chodzi o zimowe mrozy czy też śnieg. Koniecznie chodźcie po ogrodzie i sprawdzajcie Wasze rośliny i zobaczcie, obczepujcie z tych ogromnych y, takich śniegowych pierzynek, bo mogą nam się y, połamać. Tu mam sosnę szczepioną na pniu. Gdybym tego nie robiła co jakiś czas, y, pewnie by mi się zupełnie y, połamała. Tutaj mam również laurowiśnie, biorę sobie grabki. Y, Będę również otrzepywać moje rododendrony, które teraz mają taką konkretną pierzynę ze śniegu. Moi drodzy, nie zapominamy o ptaszkach. Dokarmiamy, wsypujemy ziarenka. Ja ostatnio zamówiłam dziesięć kilogramów słonecznika i stwierdziłam, że one chyba najbardziej y, lubią słonecznik.
Ptaki lubią też bardzo orzeszki ziemne, siemię lniane, słoninę. Oczywiście słonina nie może być y, solona. Powiem Wam, że od rana do wieczora panuje tutaj niesamowity ruch.
Moi drodzy, biegnę do domu, robię herbatkę, bo konkretnie już zmarzłam. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Zachęcam do subskrybowania tego kanału, zachęcam do lajkowania tego filmiku i zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia, pa pa!